Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Minecraft na modach. Kolejny odcinek i dzisiaj dokończamy nasz magazynek. Tutaj letko się przygotowałem na dzisiejszy odcinek, więc lecimy od razu. Przepraszam jeszcze za Messengera, ale no niestety mi tu teraz wypisułem oczywiście, jak się wziąłem za nagrywanie, a jak się nie brałem za nagrywanie, to nikt nie pisał. <laughs> Taki śmieszek. Taki śmieszek, ale dobra, dobra. Pozdrawiam tą osobę. Jak ta osoba ogląda to, obejrzy to, no to wie kto. <clears throat> Boże, co ja robię, nie tu. Czekajcie, bo to jest chyba za głośno trochę. Okej. Dzisiaj mamy trochę mało pracy, więc na spokojnie wszystko będziemy sobie robić. Więc wszystko robimy powolutku, bo po co się spieszyć, jak mamy tak niedużo do pracy, bo pamiętajcie, robię wszystko na odcinkach. Chyba że się nie nagra, no to już trudno się mówi, tak? I sobie robimy to wszystko, co mamy do zrobienia. Dzisiaj na spokojnie wszystko, nie będziemy się spieszyć nawet. Bo po co się będziemy spieszyć, jak my nie mamy co do zrobienia zbytnio. Okej.
Ajajaj. No trochę nam zabrakło. Więc spokojnie wrzucimy to do przepalania. O właśnie. A my sobie pójdziemy po drewno, bo dzisiaj nam się drewno przyda. Taki fun fact. Kurde. Ajaj. Messenger. Pozdrawiam kolejną <laughs> osobę, która do mnie napisała w tym czasie. Ale dobra. Nie, nieważne. Nawet pewnie tego nie obejrzę, ale dobra. <laughs> Nieważne. I chcę dla was, kombinuję dla was z vlogiem. Więc możecie się niedługo spodziewać vloga, ale nie jestem pewny, czy warunki pogodowe dadzą nam szansę na nagranie tego, tak? Bo jak nam dadzą, no to kurde. No to dobrze będzie. Gorzej jak nam nie dadzą, no to warunki pogodowe. No teraz jest taka pora roku, co warunki mogą nam nie dać. Ale myślę, że nam dadzą. Liczmy na to. Ojejku. Dzisiaj to ja się nawet nie spieszę, bo nie mamy z czym się spieszyć, bo musimy jakieś parę minut tego odcinka mieć. A że mamy tak mało pracy, bo wszystko robię na odcinkach, no to właśnie się nawet nie spieszę. Zrobiłem sobie tak. Okej. Dobra. 6 skrzynek. A resztę zrobimy na dole. Bo przecież mamy tam crafting wstawiony w razie W. Dobra, lecimy na dół. Tak, którą ściankę wybieramy na skrzynki? Ja tak coś myślę, że to będzie ta.
Okej. Aha, tu nie możemy. To tu. No i git. Zrobimy kolejne skrzyneczki. Bo wiecie co, bo to wolno idzie. O właśnie, i tak poklikamy i będzie szybciej. Co? A gdzie reszta tego? Co jest? A, dobra, już wiem, co zrobiłem źle. Okej. I tu tak stawimy. Tu nie możemy wstawić. Tutaj też nie. <laughs> Co jest z tym messengerem nie tak dzisiaj? No, nieważne, nieważne. Ojejku. Dobra, myślę, że to nam będzie starczyć już, bo musimy mieć to wszystko opanowane. Cyk, cyk, cyk. Na spokojnie. Nam to starczyło. Albo czekajcie, jak mamy jeszcze dwie, cztery skrzynki, to tutaj sobie jeszcze zrobimy taką. Albo nie, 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 bo to brzydko wygląda. To nie, nie, nie. Inaczej, inaczej, inaczej. Te skrzynki sobie wstawimy tu. O właśnie. O i elegancko. Tu już nie trzeba przepalać tego nawet. Proszę bardzo. Odkładamy to, co nam się kurczę nie przyda. A mamy dużo tego, co nam się nie przyda.
Teraz taka sytuacja jest, jak się robiło tą ramkę. Muszę zobaczyć, bo nie pamiętam. Gdzie ta ramka może być? Gdzie ona była zawsze? Nie, tu na pewno nie. Szlak. Tu? Ej, nie. Gdzie ona jest? O kurde. Przerąbane. Tu musi gdzieś być. Ale ja ślepy jestem. Nie wiem. Nie widzę, jestem chyba ślepy naprawdę. Ta ramka na rzeczy, ale tam chyba skóry są potrzebne. No, chyba tak. O kurde. Dobra, ja te skóry ogarnę po odcinku. Więc żegnam się z wami, widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do zobaczenia i cześć. Bye.